Życie jest niezwykłym darem, pełnym chwil radości, ale także wyzwań, które nas testują i zmuszają do szukania siły poza nami samymi. W tych momentach trudności naturalne jest, że zwracamy nasz wzrok ku Stwórcy, szukając w nim uzdrowienia, pocieszenia i wskazówek, które tylko On może nam dać. Modlitwa staje się wówczas potężnym ogniwem między nami a Ojcem Niebieskim, sposobem na wyrażenie naszej ufności w Jego miłość i nieskończoną moc. Bóg, w swojej nieskończonej mądrości i współczuciu, zna każdego z nas głęboko. On rozumie bóle, które nosimy, zarówno fizyczne, jak i emocjonalne, i zawsze jest gotów przyjąć nas w swoje miłujące ramiona. Gdy łączymy się w modlitwie, wznosimy nasze serca w poszukiwaniu ulgi i uzdrowienia, pewni, że nic nie jest niemożliwe dla Pana, wielkiego lekarza, który wszystko widzi i wszystko może. Gdy znajdujemy się w sytuacjach cierpienia, ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteśmy sami. Obecność Boga jest stała, nawet w najciemniejszych momentach. On jest obok nas, prowadząc nas, wzmacniając i odnawiając naszą nadzieję. Wiara jest tym, co nas podtrzymuje, pozwalając nam ufać w boskie zamysły, nawet gdy nie rozumiemy, dlaczego spotykają nas próby, którym musimy stawić czoła. Zwracając się do Boga w modlitwie, otwieramy nasze serca, aby przyjąć Jego uzdrawiającą łaskę. Uzdrowienie, którego szukamy, może przyjść w różnych formach, czy to przez fizyczny cud, czy przez wewnętrzny pokój, który pozwala nam stawić czoła chorobie z odwagą i spokojem. We wszystkich rzeczach Bóg działa na naszą korzyść, a zaufanie Mu jest pierwszym krokiem do doświadczenia Jego pełnej odnowy. Przygotowując się do tego momentu modlitwy, chcę Cię zaprosić do refleksji nad ogromną miłością Boga do nas. On pragnie naszego dobra i jest świadomy każdej naszej potrzeby. Składając nasze prośby przed Panem, czyńmy to z niezachwianą wiarą, wierząc, że On jest zdolny przekształcić każdą sytuację, przynosząc uzdrowienie i odnowę naszym życiom. Zanim przejdziemy do modlitwy, proszę Cię o pomoc w tym, aby ta wiadomość wiary i nadziei dotarła do większej liczby osób. Jeśli poczułeś, że te słowa poruszyły Twoje serce, proszę, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby śledzić więcej takich treści. Podziel się tym filmem z osobami, które kochasz, które mogą potrzebować słowa pocieszenia. A jeśli masz prośbę o modlitwę lub chcesz podzielić się świadectwem, zostaw komentarz. Twoja interakcja jest bardzo ważna, abyśmy mogli dalej rozpowszechniać przesłanie uzdrowienia i Bożej miłości. Teraz zapraszam Cię do szczerej modlitwy, prosząc Pana, aby wylał swoją łaskę i moc na nas. Umiłowany Ojcze Niebieski, źródło wszelkiego uzdrowienia i współczucia, przychodzę przed Ciebie z otwartym i ufającym sercem.
Proszę Cię, abyś wylał swoją uzdrawiającą łaskę na mnie i wszystkich cierpiących, przynosząc natychmiastową ulgę naszym bólom i udrękom. Niech Twoja boska moc przepłynie przez każdą komórkę mego ciała, przywracając je do doskonałego zdrowia i witalności. Panie, Ty jesteś wielkim lekarzem i nic nie jest dla Ciebie niemożliwe. Mocno wierzę w Twoją zdolność uzdrowienia wszelkich chorób. Miłujący Ojcze, otocz mnie swoim płaszczem ochrony, oddalając ode mnie wszelkie choroby, zło i negatywność. Niech Twoje oczyszczające światło przeniknie moje jestestwo, rozpuszczając wszelkie ślady choroby. Panie, wzmocnij moją wiarę w tym czasie próby, abym mógł w pełni zaufać Twoim zamysłom. Pomóż mi zrozumieć, że nawet wśród bólu, Twoja miłująca obecność nigdy mnie nie opuszcza. Boże nieskończonego miłosierdzia, proszę Cię, abyś nie tylko uzdrowił moje ciało, ale także uleczył niewidzialne rany mojej duszy. Odnów mojego ducha, napełnij mnie nadzieją i odwagą, abym mógł stawić czoła każdego dnia z odnowioną siłą. Ojcze wieczny, niech Twoja bezwarunkowa miłość będzie balsamem łagodzącym moje troski i lęki. Niech w każdym momencie czuję Twoją pocieszającą obecność, podtrzymującą mnie w najtrudniejszych chwilach. Panie, prowadź ręce i umysły pracowników służby zdrowia, obdarzając ich mądrością i rozeznaniem w ich diagnozach i leczeniu. Pobłogosław leki i terapie, które otrzymuję, potęgując ich efekty dla mojego pełnego powrotu do zdrowia. Wszechmogący Boże, niech Twoja wola spełni się w moim życiu, ufając, że Twoje plany są zawsze dla mojego dobra. Pomóż mi zaakceptować z pogodą ducha wyzwania, które napotykam, przekształcając je w możliwości duchowego wzrostu. Ojcze Niebieski, niech Twój transcendentny pokój wypełni moje jestestwo, uspokajając moje niepokoje i lęki. Niech znajdę bezpieczne schronienie w Twoich miłujących ramionach, odnajdując pocieszenie i siłę w Twojej obecności. Panie, proszę Cię, abyś wzmocnił mój układ odpornościowy, uzdalniając moje ciało do skutecznej walki z wszelką chorobą. Niech każdy organ, tkanka i komórka zostaną otoczone Twoją boską ochroną, opierając się wszelkim atakom chorób lub złego samopoczucia. Boże miłości, wyciągnij swoją uzdrawiającą rękę nad moim umysłem, uwalniając mnie od negatywnych i destrukcyjnych myśli. Wypełnij mnie swoją mądrością i rozeznaniem, abym mógł przyjąć zdrowe nawyki i pozytywne postawy. Miłosierny Ojcze, niech Twoja łaska uzdrawiająca dotrze nie tylko do mnie, ale także do wszystkich, którzy cierpią wokół mnie. Niech Twoja współczująca miłość objawi się przeze mnie, niosąc pocieszenie i nadzieję udręczonym. Panie, usuń z mojego życia wszelki stres i niepokój, zastępując je Twoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pomóż mi znaleźć równowagę wśród codziennych napięć, zachowując moje skupienie na Tobie i Twoich obietnicach uzdrowienia. Wieczny Boże, niech Twoje światło rozproszy ciemności depresji i zniechęcenia, przynosząc nową radość i cel mojemu życiu.
Odnów moją motywację i entuzjazm do życia, pozwalając mi dostrzec przyszłość pełną nadziei i osiągnięć. Miłujący Ojcze, uzdrów rany emocjonalne mojej przeszłości, uwalniając mnie od traum i urazów, które wpływają na moje zdrowie. Obdarz mnie łaską przebaczenia i pojednania, abym mógł doświadczyć pełni Twojego uzdrowienia. Panie, wzmocnij moje kości i stawy, przywracając im elastyczność i wytrzymałość. Niech poruszam się swobodnie i bez bólu, ciesząc się w pełni mobilnością, którą mi dałeś. Boże nieskończonej dobroci, oczyść moją krew i układ krążenia, usuwając wszelkie toksyny i zanieczyszczenia, które szkodzą mojemu zdrowiu. Niech moje serce bije mocno i zdrowo, pompując życie i witalność do całego mojego ciała. Ojcze Niebieski, przywróć równowagę moich hormonów i neuroprzekaźników, harmonizując moje ciało i umysł w doskonałej synchronii. Niech doświadczę stabilności emocjonalnej i dobrego samopoczucia, odzwierciedlając pokój i spokój, które pochodzą od Ciebie. Panie, ożyw moje płuca i układ oddechowy, pozwalając mi oddychać głęboko i swobodnie. Niech każdy oddech przyniesie Twoje tchnienie życia, a każdy wydech uwolni mnie od wszelkiej udręki. Wszechmogący Boże, wzmocnij mój układ trawienny, umożliwiając mu prawidłowe przyswajanie niezbędnych składników odżywczych. Niech moje ciało będzie zdrową świątynią dla Twojego ducha, funkcjonującą w doskonałej harmonii zgodnie z Twoim boskim zamysłem. Miłosierny Ojcze, uzdrów wszelkie zaburzenia mojego układu nerwowego, przywracając doskonałą komunikację między ciałem a umysłem. Niech moje zmysły będą wyostrzone, a moje refleksy precyzyjne, pozwalając mi żyć pełnią życia i siłą. Panie, odśwież moją skórę, włosy i paznokcie, odzwierciedlając zewnętrznie zdrowie, które płynie wewnętrznie. Niech mój wygląd będzie świadectwem Twojej uzdrawiającej pracy, inspirując nadzieję w tych, którzy szukają uzdrowienia. Boże miłości, wzmocnij mój układ moczowy i nerki, oczyszczając moje ciało z wszelkich zanieczyszczeń i toksyn. Niech będę czystym i czystym kanałem Twojej łaski, promieniując zdrowiem i dobrym samopoczuciem na wszystkich wokół mnie. Ojcze wieczny, zrównoważ mój układ hormonalny, regulując harmonijnie produkcję hormonów w moim ciele. Niech każda gruczoł działa zgodnie z Twoją wolą, promując równowagę i witalność w całym moim jestestwie. Panie, ożyw mój wątroba i układ detoksykacji, umożliwiając mojemu ciału skuteczne usuwanie wszelkich toksyn. Niech będę oczyszczony od wewnątrz na zewnątrz, odzwierciedlając czystość i świętość, które pochodzą od Ciebie. Wszechmogący Boże, wzmocnij mój układ odpornościowy, czyniąc go twierdzą przeciwko wszelkim chorobom i infekcjom. Niech moje ciało będzie odporne i wytrzymałe, zdolne do pokonania każdej groźby dla mojego zdrowia. Miłujący Ojcze, przywróć moją wzrok i zdrowie oczu, pozwalając mi dostrzegać Twoje cuda z klarownością.
Niech moje oczy będą krystalicznymi oknami mojej duszy, odzwierciedlając Twoje światło i miłość dla świata. Panie, wystrz mój słuch i równowagę, aby mógł usłyszeć Twój cichy głos i chodzić Twoimi ścieżkami. Uwolnij mnie od wszelkich zawrotów głowy i oszołomienia, dając mi stabilność fizyczną i duchową. Boże nieskończonej mądrości, uzdrów mój umysł i zdolności poznawcze, wyostrzając moją pamięć i zdolność do myślenia. Niech moje myśli będą jasne i pozytywne, zgodne z Twoją prawdą i celami dla mojego życia. Ojcze Niebieski, przywróć moje zdrowie jamy ustnej i układu trawiennego, pozwalając mi cieszyć się smakiem i przyswajaniem pokarmów z wdzięcznością. Niech każdy posiłek będzie świętowaniem Twojej dobroci, odżywiając moje ciało i duszę Twoimi błogosławieństwami. Panie, ożyw mój układ rozrodczy i hormonalny, harmonizując go zgodnie z Twoim doskonałym planem. Niech moje ciało funkcjonuje harmonijnie pod każdym względem, chwaląc Cię jako Stwórcę i podtrzymującego życia. Wszechmogący Boże, wzmocnij moje mięśnie i tkanki, przywracając im siłę i elastyczność. Niech poruszam się z gracją i mocą, wykonując wszystkie zadania, które mi powierzyłeś. Miłosierny Ojcze, uzdrów wszelki przewlekły ból i stan zapalny w moim ciele, przynosząc ulgę i komfort każdej dotkniętej części. Niech Twój delikatny dotyk uspokoi wszelki dyskomfort, pozwalając mi żyć bez ograniczeń i cierpienia. Panie, przywróć mój sen i rytmy okołodobowe, obdarzając mnie głębokim i regenerującym odpoczynkiem. Niech każda noc będzie czasem odnowy i uzdrowienia, przygotowując mnie do służenia Tobie z nową energią każdego poranka. Boże miłości, zrównoważ moje poziomy energii i witalności, uwalniając mnie od zmęczenia i wyczerpania. Niech będę napełniony Twoją boską siłą, zdolny stawiać czoła każdemu dniu z entuzjazmem i zapałem. Ojcze wieczny, uzdrów wszelką zależność i nałóg, które mnie dręczą, uwalniając mnie z łańcuchów, które mnie krępują. Niech odnajdę w Tobie prawdziwe zaspokojenie i pełnię, żyjąc w wolności i zdrowiu zgodnie z Twoją wolą. Panie, ożyw moją libido i intymność, pozwalając mi w pełni doświadczyć miłości we wszystkich jej wymiarach. Niech moje relacje będą źródłem uzdrowienia i radości, odzwierciedlając Twoją bezwarunkową i uzdrawiającą miłość. Wszechmogący Boże, wzmocnij mój kręgosłup i postawę, wyrównując mnie fizycznie i duchowo z Twoimi zamysłami. Niech kroczę prosto i pewnie, stawiając czoła życiowym wyzwaniom z godnością i siłą. Miłujący Ojcze, uzdrów wszelkie alergie i nietolerancje w moim ciele, pozwalając mi żyć w harmonii z otaczającym mnie środowiskiem. Niech mój układ odpornościowy reaguje odpowiednio, chroniąc mnie bez nadmiernych lub szkodliwych reakcji. Panie, w tych 7 dniach gorliwej modlitwy, niech Twoja transformująca moc w pełni objawi się w moim życiu. Wierzę, że jesteś Bogiem cudów i natychmiastowego uzdrowienia i ufam, że Twoja doskonała wola spełni się we mnie. Amen.